Czy zdarzyło Ci się kiedyś odebrać samochód od lakiernika i mieć wrażenie, że Twój lakier jest jeszcze miękki lub niedoschnięty? Czy zdarzyło Ci się kiedyś mieć samochód po szkodzie i po upływie 3 lub 4 lat od lakierowania nagle patrzysz i panel, który Ci lakierowali, jest bardziej porysowany, jest bardziej zeksploatowany niż ten, który był malowany w fabryce 15 lat temu? Moi drodzy, w tym odcinku pokażę Wam test twardości trzech różnych lakierów bezbarwnych. Dokładnie taki sam test będziecie mogli sobie wykonać w dzień słoneczny. Moi drodzy, ten odcinek został nagrany we wrześniu, po to, żeby Wam pokazać, co z lakierami w refiniszu, lakierami bezbarwnymi dzieje się w momencie, kiedy wystawimy je na słońce, jak bardzo miękną. Moi drodzy, to jest seria, którą zapowiadałem od dawna. Seria, w której chciałbym Wam pokazać słabości lakierów w refiniszu i to, że samochód wyjedzie z jakiegokolwiek warsztatu, już nie będzie nigdy tym samym samochodem. Wiecie, gadki u cioci na imieninach typu poprawił fabrykę, zrobił lepiej niż w fabryce, wyklepał lepiej niż fabryka, nie istnieją, to są bzdury dyrdymały. I tą serią chciałbym Wam to rozjaśnić. Nie przedłużam, obejrzyjcie sobie odcinek i zapraszam Was na mega fajne podsumowanie. Pierwszym z trzech samochodów, na którym zrobię test twardości lakieru w refiniszu, jest to Audi lakierowany w naszym warsztacie. Rok temu, słuchajcie, drobna szkoda, tutaj łuczek, ten błotnik, drzwi lakierowane lakierem. Wykonam bardzo prosty test paznokcia. Dokładnie taki sam test będziecie mogli sobie wykonać na swoim samochodzie, jeśli mieliście go lakierowane. I zobaczycie, z jaką łatwością wchodzi paznokieć w tak rozgrzany lakier. 47 stopni, 12 wrzesień, słoneczko. O, jest 50, widzicie? Lekkie przytrzymanie paznokciem. Widzicie jakiś ślad? Zobaczcie tu. Tutaj będzie fajnie widać. Zobaczcie, widzicie jaka dziura? Kurczę, tu jest idealnie. Patrzcie. Druga. Teraz zobaczcie, 50 stopni element. Ja tylko tak. Ciach. Widzicie? Trzecia. Zobaczcie, ciach, czwarta. Tak paznokieć wchodzi w rozgrzany lakier. No i tak mamy miękki lakier właśnie na słońcu. Dlatego mówi się chyba, żeby nie myć, nie zlewać wodą przed myciem właśnie w rozgrzanym słońcu. Kolejny teścik, kolejny samochód i też kolejny lakier, bo wszystkie samochody, które dzisiaj Wam pokażę, były lakierowane zupełnie innymi lakierami. Słuchajcie, to jest chyba najważniejszy samochód w tym teście, bo to jest mój <laughs> samochód, ale dobra. Był lakierowany rok temu i pokazywałem to na Facebooku. Poznajecie? Tylna klapa i zderzaczek. Odwrócimy się. No mój szaranek doczekał się lakierowania. W końcu nie będę jeździł na plecach z taśmami. Kolega Dominik mi wylakierował. A wiecie, dlaczego sobie nie wylakierowałem sam? No bo z lakiernikami, słuchajcie moi drodzy, to tak troszkę jak z lekarzami. Swój swojego nie kroi. No rok czasu miał lakier na doschnięcie. No i tutaj również bardzo dobry lakier. Ten sam teścik. Słoneczko, element około 50 stopni. 45, słuchajcie. No 50 stopni też ma. Słoneczko piękne, wrześniowe. Jedziemy tu. Zobaczcie, raz, 2, 3, 4 i to odszukam, żebyście zobaczyli, jaka destrukcja. Tutaj pogranicze kampera odbijającego się. Gdzie jeszcze robimy? Tu. Zobaczcie. Ciach, ciach, ciach. 3. To wygląda jak poniszczone. To się zejdzie oczywiście. Teraz podejdziemy sobie do trzeciego i to ostatniego samochodu w tym odcinku. I tutaj zrobimy test na elemencie lakierowanym kontra elemencie lakierowanym tylko że w fabryce. Dwoje drzwi lakierowanych w naszym warsztacie, no już około pół roku i fabryczny błotnik. Porównamy sobie twardość w refiniszu z tą twardością uzyskiwaną w fabrykach. 46, 47, taką mamy temperaturę obu elementów. Zobaczymy, czy będzie widać tutaj. O, widzicie? Teraz na tle mojego palca. Paznokieć wjechał. Robię drugi ślad. Ciach. Jest drugi obok. Widzicie? Zobacz. Przechodzimy na element fabryczny. Tu w ogóle... Słuchajcie. Mogę sobie trzymać ten paznokieć, nie? Przyłożę rękę. O, na tle ręki. Zobaczcie, tu pójdzie. Nie ma ani śladu. Przechodzimy, robimy to samo tu. Cały paznokieć wszedł. Na tle mojego środkowego palca, widzicie? I teraz tak szczerze, ilu z Was wiedziało, że tak jest z lakierami w refiniszu? Materiał nagrany w miesiącu letnim, kiedy jeszcze występują burze i mam nadzieję, że po tym materiale też wystąpi burza tutaj u mnie w komentarzach, bo tak bym bardzo chciał, żebym mógł jeszcze jeden dla Was odcinek zrobić i chętnie sprawdzić, bo mam nadzieję, że jakiś producent może obejrzy to i wypowie się w temacie twardości lakierów bezbarwnych i jak to jest właśnie z tym mięknięciem, słuchajcie, tego lakieru w dni słoneczne. No dobra, teraz dwa słowa wypadałoby powiedzieć, dlaczego tak się dzieje. Słuchajcie, to jest temat rzeka, ja nie jestem w stanie w tym podsumowaniu wszystkiego omówić, ale chociaż dwa punkciki omówię. Chyba takie bardzo podstawowe. Pierwszą przyczyną, w której lakier w refiniszu jest właśnie dużo bardziej miękki, narażony na zarysowania, jest temperatura wygrzewania tego lakieru. W fabryce, nie wszystkich, bo dzisiaj już fabryki schodzą z temperaturą, hybrydy wchodzą, ale w większości fabryk nadal podczas wygrzewania temperatura sięga 170-180 stopni. A jaka jest temperatura wygrzewania w lakiernictwie, w refiniszu? Myślę, że 90% lakierów dzisiaj to jest 60 stopni. Dlaczego? No bo kokpit, uszczelki, w fabryce wjeżdża goła karoseria. A w refiniszu mamy samochód uzbrojony w materiały miękkie, skórzane. No przecież jakbyśmy nawet do 100 stopni podgrzali taki samochód, to by wszystko by się potopiło, pomieliło. I my zwyczajnie nie mamy możliwości zadania tak wysokiej temperatury. Słuchajcie, temperatura słońca w lipcowy dzień na masce czarnej to nawet jest 78 stopni. My normalnie grzejemy taki lakier w 60 stopniach, czyli słońce przekracza taką temperaturę krytyczną i rozgrzewa taki lakier. Taki lakier w dni słoneczne, słuchajcie, staje się miękki, jego pory się otwierają, mamy zapylenie, jak to jest, wiecie, pylą jakieś drzewa, to wszystko się wbija, wsiąka w ten lakier. Naprawdę dużo bardziej rysuje się niż jakikolwiek lakier z fabryki. Ja wiem, że dzisiaj panuje przekonanie, że w ogóle fabryka to nie daje lakierów, daje ich 60-80 mikronów, bo taka jest prawda, zjechała z grubością, że wiele kanałów detailingowych mówi, że to miękkie te lakiery, no ale jak miękkie są te lakiery z fabryki, a jak miękkie są lakiery, słuchajcie, z refiniszu. Ilu z Was, oddając samochód do lakiernika, widziało kiedyś podwinięcie, zawinięcie lakieru pod śrubką, pod klamką, to takie ściągnięcie się bezbarwnego. A ilu z Was widziało takie coś na fabrycznym samochodzie? No, na fabrycznym to się praktycznie nie zdarza, no bo nawet jakby się zdarzyło przy montażu, no to by go zawinęli, słuchajcie, na kontroli jakości. I to jest właśnie ta temperatura wygrzewania. Kolejnym bardzo chyba ważnym czynnikiem, no to jesteśmy, słuchajcie, my sami, lakiernicy. Dlaczego? Musimy mieć świadomość, gdzie są wykonywane naprawy pofabryczne, moi drodzy. To są warsztaty, czy to w naszym kraju, czy na świecie, ale nie z taką technologią, nie z takimi możliwościami, nie z taką powtarzalnością. U nas w refiniszu wpada dużo więcej wtrąceń. No, nie wiem, nie będę tu w procentach, ale dziesięciokroć więcej wtrąceń i musimy się z nimi zmierzyć. I lakier bardzo twardy, bardzo problematyczny w polerowaniu, a zarazem bardzo fajny później w eksploatacji, jeśli chodzi o zarysowania, byłby na tyle problematyczny, że czas poświęcony na usuwanie wtrąceń byłby zbyt długi. Wiecie, tu wszystko rozbija się o czas, o roboczą godzinę. No a nie muszę Wam mówić, czym jest czas. Tu często właśnie winę ponosimy my, lakiernicy. Musimy dostosować te lakiery do rynku, w którym trzeba pogonić usługę na średnim poziomie, średniej jakości, szybko to wypolerować. Lakiernicy bardzo często wybierają lakier, tylko patrzą na, słuchajcie, jak się go poleruje. A co dalej tam będzie, co tam klientowi, no to już się nie liczy, to już oddane, zapłacone. To jest jedna z przyczyn też głównych, o której też niewielu z Was miało świadomość. Słuchajcie, ja bym chciał naprawdę ciągnąć ten temat, ale mam nadzieję, że będę mógł go pociągnąć, bo czuję, że będzie grubo w komentarzach, a tymczasem żegnam się z Wami do miłego, do zobaczenia w kolejnym materiale. Mam nadzieję, że Wam się ten podobał. Cześć!